Hej, cześć, siemanko, z tej strony Vivish, jest dzisiaj ze mną MineCop.
Hej, cześć, jestem.
Ogólnie powiem wam, że strasznie dziękuję za to, co robicie. Jesteście niesamowici, wszyscy... Dzięki wam jest tyle wyświetleń, tyle łapek w górę, że no głowa mała po prostu, no. Dziękuję, naprawdę dziękuję. I ogólnie to, jak zresztą widzicie, tutaj bloki chce się koło nas wybudować, więc prosił nas, żebyśmy przenieśli moje konie. Tak, Vivi, weź te konie, pliska mordo moja, blociaczek. Serio, bo chcę się tu wybudować, kochaniutka. No okej, bloki, no przeniesiemy ci te koniki, no, dobra. A ogólnie, widzowie, słuchajcie, jak teraz już oglądacie, to możecie napisać w komentarzach, jakie imiona mamy nadać tym konikom, które widzicie teraz za mną. Jest ich 4, więc czekam na jakieś kreatywne propozycje. Dobrze, no w takim razie jak mamy je zabrać? Czekaj, ja mam jedną linkę.
No to jedną to się... Jedno siodło, to jedno można przejechać. To ja przejadę, a ty przeciągnij. O Jezu, co się stało? <laughs> Dlaczego?
Tylko, że czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Gdzie my w ogóle te konie zaciągniemy?
Czekam. No nie wiem, chyba...
Bo w sumie nie mam pomysłu, nie? Nigdzie indziej chyba nie mogę, bo na plaży to tak średnio. Tutaj nie mam w ogóle domu. W ogóle zobaczcie, co tu się stało, jak Zeus... Czekaj, ja wam pokażę z tej strony, znaczy tak, o. Patrzcie w ogóle, jak Zeus się wybudował. On jest po prostu mistrzem. Napiszcie, Zeus, jesteś mistrzem budowania, a przypniemy wam serduszko. Tak, i w sumie to jak już jesteśmy przy pokazywaniu, kto się tutaj ładnie wybudował, to może jeszcze pokażę wam, jak się wybudował Tytmati, bo to też, zobaczcie w ogóle. To jest tak wielkie, ja pokażę wam, jak to wygląda od środka. Zobaczcie. Masakra. Naprawdę. Się postarali. W ogóle nie wiem, czy pamiętacie, ale na poprzedniej edycji to Tina i właśnie Tytmati mieszkali w takiej dosyć malutkiej chałupce. I to praktycznie jest chyba z 3 albo 4 razy większe od tego, co było. No po prostu masakra, naprawdę. A ja nadal nie mam gdzie mieszkać.
Ale kaczka jest już w trakcie budowy, także...
No niby tak, w ogóle jak wszyscy tak są wybudowani, znaczy się tak wybudowali, no to wydaje mi się, że dzisiaj też zacznę już kaczkę robić może. A może właśnie na jakimś tam live'iku czy coś dokończymy sobie kaczkę, bo w sumie planuję zrobić jakiegoś live'a w końcu.
O!
Tak. No.
Czekamy na to niezmiernie wszyscy.
No, chciałam cię uderzyć, to ty pobiegłeś, to nie, to jest najgorsze, nie? Ała, głupie jagody. A w sumie wezmę sobie jagódka. Dobra, mam smycz.
No co? Ja myślę, że może weźmy na tą kaczkę je przenieśmy, nie?
Dobra.
Ale tam by się przydał jakiś płotek najpierw strzelić. Bo to teraz...
Czemu ten koń nie chce iść? No, chodź chodź płotek chciałam powiedzieć.
No idzie już. O nie. Siadłem na innego i on zaraz wyleci stąd. A ja nie chcę, żeby on... No kurczę, nie idzie z nim nic zrobić.
No, musisz się postarać jakoś. Za mną idzie normalnie mój konik, nie? Zobacz.
Znaczy, ja nie martwię się, że za mną nie idzie, bo wiesz, ja sobie wsiądę na niego i pojadę, tylko nie idzie zamknąć barierki.
Tupu, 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 tupu.
A on stoi idealnie w barierce, wiesz?
<clears throat> To czekaj, zaraz ci pomogę.
I wypadł już. <laughs>
No widzisz? Wystarczyło, żebym podeszła. Chodź, konik.
No to ty go weź, a ja wezmę tego.
O, co się dzieje? Nie, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj.
<laughs> Co ty go prowadzisz przez jagody?
Nie, ja go tam nie prowadzę, wydaje ci się. Dobra, i jeszcze jeden. Ten brązowy.
Tak.
To idziemy jeszcze po tego brązowego. Dobra, i będziemy musieli to jeszcze tutaj usunąć.
Stąd. <clears throat>
Te płotki. No, co jest?
No.
Chodź.
A co z lamą?
Właśnie! Lamę też trzeba. Nie, lamę się zakopie, lamę później. <laughs> Lamę później się przeprowadzi.
Może nie zauważy.
Tupu, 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 tupu.
To ja idę po ten płotek już. Ok.
O, widzę, że już tu się pozbyłeś tego. Dobra. To jeszcze tą górkę.
Płotka się pozbyłem. Ja mam łopatę, mogłem ci pomóc.
Ale ja wolę łapką. O, czekaj, czekaj. Nie, nie, bo tu jest moja lama. To musi być tak. Ona musi czymś oddychać, nie? Dobra. <clears throat> Ciach, ciach, ciach. Tabliczki moje. Tutaj z bloki. Spoko, kozak.
Stawiamy ją tam?
No jak na razie tak, nie chce mi się jej wyciągać. <laughs> Jestem za trochę leniwa, więc no. A właśnie, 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 jeszcze muszę tutaj drogę trochę, no, odciąć, bo lamy mi uciekną. Lamy, Boże, konie mi uciekną. Dobra. Ciach, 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 ciach. Tu też mi nie uciekną i no i jest git, jest git. Są wszystkie?
No wszystkie cztery.
Dobra, gituwa. <clears throat> W ogóle, jako że jesteś tutaj ze mną, to jaki byś chciał komentarz do serduszkowania?
<clears throat> Ja bym chciał komentarz. To trzeba przemyśleć sytuację, nie? Vivi, wybuduj w końcu tę kaczkę.
No to komentarz Vivi, wybuduj w końcu tę kaczkę, a przypniemy wam serduszko. No to co? Znaczy, mamy coś jeszcze ogólnie do zrobienia?
Konie przeniesione. Miejsce zwolnione. No to chyba trzeba budować kaczkę.
O nie, najgorsze na koniec, nie. To jest masakra. Dobra. O, to ja mam dla ciebie od razu zadanie, patrz. Masz to i masz to i zrób mi z tego beton, a ja zajmę się już budowaniem.
Po prostu to trzeba wrzucać do wody i rozkopywać, nie?
Tak, dokładnie tak.
A nie lepiej zbudować w...
Oj. A co się stało? Przecież ja tego nie dotknąłem. Dobra, zaraz naprawię.
Boże, z kim ja pracuję? Z kim ja pracuję?
Ja Fajrant chcę najpierw.
<laughs>
Halo.
Mam nadzieję, że nie dziwicie się tym, że tutaj jest tyle dirtu i tak dalej. Po prostu zaczynałam budowanie mojej kaczki już wcześniej i...
To jest przepiękne rusztowanie.
Tak, dokładnie.
Nikt na pewno nie ma nic do tego.
No bo słuchajcie, nie mamy jeszcze dżungli, nie mamy jak zrobić rusztowania, no to posługuję się dirtem, tak? No. Najlepiej dirtem się... Co tu jest? I teraz tak. W tym miejscu jeszcze nie dokończyłam kuferka kaczuszki. Niepokoi mnie, że ten koń tam pływa.
I odpłynie.
Weź tego konia stamtąd. Weź tego konia stamtąd!
No już idę, no. Ale przecież jak ja na niego wsiądę...
Jak on się tam znalazł w ogóle?
Przecież ja się zabiję. Nie mogę na niego wsiąść, ja się zabiję.
Oh.
Linką trzeba.
Już, już, już. Ja mam linkę. Chodź tu. No chodź!
Chyba niechętnie idzie za tobą.
No chodź. No, no! Chodź! O co ci chodzi, koniu? Koniu!
Chyba to odcięcie dróg ci nic zbytnio nie dało.
Dobra, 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 mam go tu. Dobra, mam go. Okej. Mam linkę, mam linkę, okej. Git, dobra, to budujemy kaczkę znowu. Dobra, to w takim razie będzie... Czekaj, nie, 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 to nie tu, nie, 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 jak to było? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja tu muszę specjalne coś zobaczyć i tak dalej. I tutaj chyba ma być tak, tak, tak i tak? Nie jestem pewna.
Ja to nie wiem, Vivi, ale tam chyba zaraz będzie druga walka sąsiadów. Druga runda. <laughs>
Czemu druga runda?
No a wczoraj co było <laughs> przez płot ciebie?
Jak tu mam teraz... Dobra, tutaj muszę wejść teraz tu. No kurczę! Tak i tak i tak. O, chyba.
Masz gdzieś tu wiaderko?
Nie wiem. Ja teraz buduję. Buduję moją kaczuszkę.
Kupię full focus.
Boże, to skrzydło jest takie ciężkie, a najlepsze, najgorsze właśnie jest to, że będę musiała zrobić takie same identyczne z drugiej strony, nie? To jest po prostu, no. O, i noc się robi. Nocą, nocą,
Droga pani, dostawa. Prosto z cementowni.
O, dziena, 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 dziena. Dzięki. I jeszcze pod dirt mi idź.
Ok. <laughs> Brakuje na rusztowanie.
Tak, tu musi być tak i tak i tak. Okej. Musi być tak jeszcze i tak.
Masz tu dyrta, leży przed tobą.
O, dzięki, dzięki, dzięki. To jest strasznie trudne, powiem ci, naprawdę.
Tak odwzorować taką piękną kaczuszkę.
Niełatwe to zadanie, niełatwe.
Niełatwe, niełatwe. Nie, no ja tej kaczki nie skończę, powiem wam, nie? To jest, naprawdę to jest jakaś, nie wiem, to jest misja niemożliwa po prostu. A właśnie, co do misji niemożliwej, to na kanale MineCopa prawdopodobnie wleciał już odcinek ze mną i jak jest, znaczy jak...
I zrobiliśmy tam niesamowitą misję niemożliwą. Takie Mission Impossible in Minecraft.
Tak, dokładnie, także zapraszam na jego kanał do oglądania i w ogóle możecie tam zostawić łapkę w górę, nie? I w ogóle subika, jeśli chcecie, czy coś, nie? No, kaczuszka, zajmiemy się kaczuszką, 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 kaczuszką. No nie! <laughs> Hop, hop, o, dobra.
Bo ja widzę, że ja tutaj za dużo nie robię, co prawda sobie tak gadamy, właśnie się przed chwilą poratowałem, <laughs> bo się zaciąłeś.
Mhm.
No przepraszam, no nie śmieję się. Nie śmieję się.
Najgorzej.
Nie śmieję się, już mnie nie ma.
Najgorzej.
<laughs>
To i tak, i tak, okej. I teraz w tym miejscu będzie coś takiego i później musimy jakoś obejść to dookoła. Ciach, ciach, ciach. I teraz skręt. Ciach, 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 ciach. Jest super, super. Super, super, super. I teraz ciach, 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 ciach. Zobaczmy, jak to wygląda i czy wygląda tak, jak chciałam, żeby wyglądało. Jeszcze tak. Vivi, tak miało być, czy nie? Super. Chyba tak nie miało być. Miało być tak. O, co ja tu zrobiłam? O Boże, Boże, Boziu, że też musiałam sobie wymyślić kaczuszkę. No, nie mogę tam postawić klocka. O, dobra, okej. Ten dyrt mi trochę tu przeszkadza. Ja sobie go, o, zetnę, tak, brawo, zetnę, super, super. Dobra, no robimy tą kaczuszkę do końca, nie? No nie, no znowu wpadłam do wody, przeklęta woda! O, Netheo przypłynął do nas. Cześć, Netheo.
Halo, pani Vision, bo jest tutaj mały problem, zaciąłem się, proszę mi pomóc.
Hej, hej, Netheo, hej, hej, hej. Już ci pomagam, już ci pomagam.
O!
Proszę, o.
Wow, łódka.
Co cię do nas prowadza, Natek?
Ja, bo pani coś tutaj wielkiego buduje, nie wiem co.
Tak, ogólnie Netheo nagrywam odcinek. Jaki byś chciał komentarz do serduszkowania?
A, ty nagrywasz. Cześć, witajcie, witam, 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 ja jestem Netheo, miło poznać.
<laughs> Jaki byś chciał komentarz do serduszkowania?
Ja, wielka żółta maść.
Maść?
No to wygląda jak wielka, nie wiem, plazma.
Okej, to komentarz wielka żółta maść i razem z Netheo przypniemy wam serduszko.
Wiem, jak to brzmi. Prace budowlane wodnej.
Okej.
<gasps> Kaczka!
Tak.
Dobra, mogłem to sobie domyślić.
Tak, to będzie kaczuszka. Właśnie dlatego się zastanawiam, o co ci chodzi z tą maścią, nie?
Co to za talerz?
To nie jest talerz, to jest żółw.
Co to jest?
To jest mój żółw, tak?
A. Chodź tu.
Nie! Zostaw żółwia, zostaw Alberta! Nie, on umiera, nie, nie, on umiera!
Mogę na...
<laughs> Natek!
Już. Ło! Ale ma fajną skorupę.
<laughs>
A, o. Witam.
Pomiziaj go po tej skorupie.
O nie, MineCop. Gdzie on jest? Muszę go... Kacheteri.
On, co musisz go?
Kacheteri.
Co to znaczy kafeterii?
Zaraz się to... O, on tam jest, skubany.
<laughs>
Czekaj. Chodź no tutaj. Gdzie, ty...
Jak mnie znajdziesz, nie, to <laughs> jesteś mistrzem.
To kogo to jest domek?
Który domek?
Ten.
To jest domek Zeusa.
Uuu, ja cię.
Fajnie się rozbudował, nie?
Przepięknie, normalnie Chwila, nie ruszaj na chwilę.
Tak? Tak?
Zeus, jeśli ty to oglądasz, to masz cholerny wielki talent i kiedyś zostaniemy razem architektami. Dobra, pani Vision, bo ja słyszałem, że pani też idzie w rolę architekta, tak jak słyszałem.
Tak? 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 Co? Ja? Ja? Ja?
No pani architekt.
Ja?
To prawda?
No nie wiem, nie wiem.
No, pani idzie na...
Nie, chyba.
Ja słyszałem.
Tak, ale co słyszałeś?
Śniło mi się, że pani zostaje architektem, więc pani będzie architektem.
<laughs>
Dobra, w czymś może pomóc? Bo tutaj nie chcę pani teraz przeszkadzać.
Znaczy, ogólnie to zaczęliśmy budowę, znaczy zaczęliśmy, no staramy się skończyć budowę kaczki, ale powiem ci, że w ogóle sobie z tym nie radzę, nie? Więc...
Dobra, no to to jest środek, to już jest wiadome.
Tak, tak, ale ja zaczynam od skrzydła. Teraz ten ogonek będę robić dookoła, zrobię kolejne skrzydło, później głowę, tak jakby, albo najpierw głowę i później wykończamy wszystko i później robimy w dół windy i w ogóle.
Że co? A, dobra. Mniej więcej to rozumiem. A mam pytanie. Co się tutaj mniej więcej pozmieniało?
Tak, jakie pytanie?
Pani mieszka ze Zeusem, to prawda?
Nie, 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 nie.
Czy pani jest z nim?
Patrz, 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 patrz na Teo, patrz, patrz. Nie, nie, nie jestem Zeusem, patrz.
No patrzę.
Ja mieszkam tutaj.
A co jest napisane?
No, ale Zeus teraz ma domek, ja teraz tu sama mieszkam.
Chwileczkę. Patrz.
<laughs>
Mogę teraz... O! No i pięknie, nawet się chroni.
Co znaczy kateheri?
Kacheteri, kiedyś ci to powiem. Memowa policja bez żadnych cimci-rimci, bo memes postras z.
Czemu kiedyś? Tak, właśnie! Dzięki na tak, że mi przypomniałeś, bo ja się zwracałam o pomoc do Dagona i do Amorka, bo ponoć są detektywami i żaden z nich w ogóle się nie zgłosił, nie w sprawie tej kradzieży tutaj, która miała miejsce.
Co? O nie! Ja jestem policjantem, proszę pani. Ja to znaczy jeszcze nie jestem, ale właśnie chciałem tutaj od nowa wszystko zacząć.
O!
Więc no.
O, no to super, super, to powiem ci, Netheo, że tutaj...
Mogę diamenta?
Nie.
No. Tak, tu?
Powiem ci, że tutaj doszło do kradzieży, bo ja miałam tutaj dwie lamy, później została jedna i później były dwie i później znowu została jedna, nie? Także ja nie wiem, co tu się stało, powiem ci. I tutaj, na przykład tutaj gdzieś w tym miejscu były sadzonki i tych sadzonek też nie ma. I słuchaj, uważaj na to, uważaj na to, uważaj na to.
Zasłonimy.
Ktoś ukradł mi nasiona buraka.
<gasps>
Tak.
Jak mogło w ogóle do tego dojść? Nie, ja nie wiem.
I teraz już nic nie ma.
Jak do tego doszło?
To jest teraz włas.
Nie wiem. Tak, o, super, super, dobrze, dobry pomysł, tak.
Włas. Ściśle tajny.
Tak. Nikt się nie dowie, że tu coś w ogóle jest tam na dole, nie?
O nie, teraz widać.
Tak, nikt się nie dowie.
Chwileczkę, posuwam.
Okej,
Posuwam.
ale z tej strony też tak, dobra, już nic nie widać, nie, no.
Dobra. Nie wymyślaj.
<laughs> Okej. Dobra. No i no.
Dobra. Powiem ci tak. Z racji tego, że może nie jestem architektem, ale chcę nim być.
Mhm.
To jeżeli na początku to wygląda jak jakaś żółta maść, to wygląda ohydnie, to kiedyś to może być piękne.
Dziękuję.
Zaufaj tylko.
To było smutne, jak podsumowałeś. <laughs>
No czemu? Chciałbym... Nie! Zepsułaś teraz ten moment. To miało być takie inspirujące. To miało być piękne. A nie. Dobra. Za karę biorę ci konia.
Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mojego konia, mój koń, mój koń.
Bywaj, Vivi.
No nie!
Było miło ciebie znać.
Najgorzej, ukradł mi konia. Dobrze, kochani, my się będziemy już w takim razie żegnać. Dziękuję, że byliście, że oglądaliście i był dzisiaj ze mną Netheo i MineCop i właśnie...
Ja niestety nie pokiwam, ale byłem.
Tak, i to
Ja was już nie słyszę, ale coś mi podpowiada, że się pożegnać.
ja biegnę w takim razie za Netheo, bo ukradł mi konia, także do następnego i bajo!
Nie złapiesz mnie!